To jest trzeci poród. Różnica jest ogromna. Przy pierwszym właściwie nie wiedziałam, co mnie czeka, jak to będzie wyglądało. Przy drugim potwornie po tym pierwszym się bałam. A przy trzecim to już było zupełnie inaczej. Po szkole rodzenia wiedziałam, co mnie czeka, jak mam reagować, kiedy odpoczywać.
Przyjeżdża tutaj właśnie położna z, ze szpitala. No, można zadawać jej dużo pytań, zawsze nam odpowie na każde pytanie, które i, i rozwieje te nasze wszystkie takie niepewności, strach i lęk przed tym porodem, bo jakby nie patrzeć, za każdym razem to ten poród jest inny i, i zawsze się boimy, czy to jest pierwsze, drugie, czy, czy kolejne.
You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I find it there in your heart. It isn't so hard to see we're in heaven.
Dla mnie rodzenie z parą, która uczestniczy w szkole rodzenia, czy z dziewczyną, która chodziła do szkoły rodzenia, to jest prowadzenie porodu, to jest przyjemność. To jest po prostu, to jest bajka, bo ona rozumie, co się do niej mówi, ona potrafi współpracować, potrafi odpowiedzieć na pytania, niewiele rzeczy ją zaskoczy, bo na bardzo wiele rzeczy jest przygotowana w czasie porodu, o bardzo wielu rzeczach się dowie w szkole rodzenia i ona jest spokojna, a spokój mamy przekłada się na spokojny poród, na poród bez powikłań, na to, że dziecko rodzi się bezpiecznie, spokojnie, w dobrym stanie, bo nie ma tego stresu, tak? Jest po prostu duża wiedza, która się potem przekłada na, na to, jak się rodzi.
Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I find it there in your heart. It isn't so hard to see we're in heaven.
Opowiadam o fizjologii porodu, o tym, jak, jak poród wygląda, czym ich może zaskoczyć, jak może się skończyć. Opowiadamy sobie o dziecku, o pielęgnacji, kąpiemy lalkę, czyli uczymy się kąpieli i opieki nad noworodkiem, uczymy się karmienia piersią. Mnóstwo mitów, Krąży na ten temat, więc też je obalamy i staram się dziewczyny jak najbardziej przygotować i do aktywnego porodu, i do tego, żeby potem chciały podjąć karmienie piersią naturalne. No i już mówię, to jest takie trochę kółko wzajemnej adoracji, bo one się tu spotykają, one się znają, bo to jest wiadomo, środowisko Jastrowia nie jest jakieś tam strasznie duże. To jest taki czas trochę też dla nich, taka grupa wsparcia.
Mi dała to przygotowanie psychiczne, jak się zajmować dzieckiem, bo tak naprawdę człowiek nie wie. Jest takie małe stworzonko i nie wiadomo, czy jak dotknę go tak, czy tak, będzie bolało.
Można odpocząć trochę, odreagować się od tego, co jest w domu, poddychać, posłuchać, dowiedzieć się czegoś od położnej. Jest to bardzo fajne i cieszę się, że tu jestem teraz.
Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it's hard to believe we're in heaven. And love is all that I need, and I find it there in your heart. It isn't too hard to see.